Witajcie, kochane cywilizowańce. Tak, właśnie tak was nazwałem. Siebie również. Nazwałem was tak, bo no zaraz się wyjaśni dlaczego. Zresztą z tytułu tego filmu pewnie będziecie wiedzieć. Właśnie teraz pochylacie się nad tabletem, komórką, telewizorem, komputerem, żeby obejrzeć ten odcinek i chwała wam za to, dzięki wam za to. Ten odcinek będzie traktować o, nazwijmy to szumnie, recenzji. Być może tak tego nie nazywajmy, może nie będzie to recenzja, a po prostu kilka słów o książce, którą mam w ręku w oparach dymu. <laughs> Zaczadzę ją teraz kadzidłem. <laughs> Pięknie. Książce Rafała Wierzbickiego, pseudonim Rufus. Rafał woli, żeby zwracać się do niego Rufus, więc tak będziemy mówić na potrzeby tej wideorecenzji, tak to też nazwijmy. Subarctica, debiut tego autora, debiut jeśli chodzi o indywidualne dokonanie, bo do tej pory Rufus działał i działa pod logo, pod znakiem sygnującym jakby jego działalność o nazwie Stary Wspaniały Świat. Sama nazwa Stary Wspaniały Świat zapewne nawiązuje do powieści Toma Hodkinsona, która to jest jakby celebracją niespiesznego stylu życia. Wydaje mi się, że coś takiego też tutaj próbuje uskuteczniać Rufus w swoim wydawnictwie. No i co? Powiedzmy pokrótce, czym ten człowiek się zajmuje, kim on jest. Może kim on jest, to sobie znajdziecie w internecie, że tam pracował kiedyś w PAN-ie, porzucił to, był adiunktem. Dmuchniemy, bo za bardzo dymimy.
No i Rufus w swoim wydawnictwie skupia się głównie na wydawaniu książek, które sprzed dwóch, trzech wieków, w zasadzie to z tego co pamiętam XIX głównie wiek go interesuje, bądź też początek XX wieku. Gdzieś tam twory, które były kiedyś szanowanymi poradnikami, nie doczekały się nigdy przekładu w języku polskim. Dzisiaj Rufus bierze je na tapetę, tłumaczy na polski. Poradniki z tamtych lat, które dzisiaj czasami brzmią dziwnie, czasami być może nawet śmiesznie, a czasami są dosyć potężną skarbnicą wiedzy. No i takich książek w wydawnictwie Stary Wspaniały Świat na przestrzeni ostatnich 3 czy 4 lat, od kiedy to wydawnictwo działa, Rufus dorobił się już kilku i chwała mu za to. No i chłop wyruszył do Laponii. Z tego co wiem, Rufus wyrusza raz do roku przynajmniej, w miarę często, przynajmniej jak takie nasze tutaj cywilizowane standardy, na wyprawy, które dla niejednego byłyby wyprawą życia. No internet YouTube'a w zasadzie obiegły już filmiki z gór skalistych, wyprawa Universal Survival z Jakubem, jeśli się nie mylę. Także wyprawa z Szymonem, z Simon Discoveries, w te same ostępy. Pięknie, wciągnęło mnie to na maksa. No i teraz jak się dowiedziałem, że chłop wyruszył latem tego roku do Laponii, a później to wszystko spisał, musiałem tą książkę mieć. 3 dni temu ona do mnie przyszła, w 2 wieczorki ją przeczytałem. Wczoraj skończyłem ją o 2 w nocy, w zasadzie dzisiaj. Opiłem się yerby i się zastanawiałem, o, jestem z pieskami jakby co. Opiłem się yerby i się później zastanawiałem, dlaczego nie mogę zasnąć, czy przez yerbę, czy przez tą książkę, bo dumałem jeszcze po jej zakończeniu przez kilka dobrych chwil. Myślałem, co wam chcę o tym powiedzieć i myślałem też o tym, co tutaj zostało spisane. A już pokrótce, może nie streszczę wam, ale opowiem wam moje odczucia o tym. Zaczynamy o książce. Sama jej forma. Patrzcie, jaka okładeczka. Okładka to jest coś takiego. Tył. I parę słów o samej oprawie. Oprawie graficznej, okładce, sposobie tutaj, w jaki jest napisana ta książka i zrobiona przede wszystkim. No, mamy... Wygląda to jak album. Wygląda to jak album, spójrzcie. W taki oto sposób jest spisana. Co jakiś czas fotki. Foty, powiem wam, cytując klasyka bushcraftu, petarda. <laughs> Petarda, fotki robione aparatem otworkowym. Coś niesamowitego. Aparat otworkowy w XXI wieku, pełne pokłony za to, że chciało się nawet w kwestii ekwipunku dotyczącego uwiecznienia nawet uwierzytelnienia, można by powiedzieć, jakby jakieś stworzenia dowodów z tej wyprawy, to nawet w takim ekwipunku Rufus zadbał o styl retro, czyli o coś sprzed wielu, wielu lat, aparat otworkowy. Te zdjęcia tutaj mają niesamowity klimat, sama okładka, oprawa graficzna jest mega. Sam tutaj układ tych kolumn, no może nie jest jakiś super przyciągający, nie czyta się tego super dobrze. I ciekaw jestem, ile by wyszło normalnie stron, gdybyśmy mieli jednokolumnowe tutaj przedstawienie formy tekstowej. I czy w związku z tym, gdyby ta książka nie miała twardej oprawy i była takim standardem, czy byłaby tańsza? Bo cena tej książki to 6 dych bez 10 groszy, więc sporo. Sporo, wydaje mi się, że sporo. Maniacy książek mogą powiedzieć, że nie, to nie jest dużo. Dla mnie to jest dużo, ale tą książkę musiałem mieć. No i też parę słów teraz dla Was o niej, jeśli ktoś się jeszcze waha. Dalej kilka słów odnośnie formy, w którą ubrana jest treść tegoż dziełka, bo nie nazwę tej książki produktem, nie nazwę jej produktem. Już Wam wiele zdradzam w tym momencie. Forma, czyli sam język, jakim to jest napisane, język i humor bardzo dużo, moim zdaniem, subiektywnym oczywiście, nawiązuje tutaj język Rufusa do Nesmuka. Do Nesmuka, czyli jego humor, taki czasami troszeczkę cynizm, delikatna gdzieś tam nerwowość, no cechy ludzkie, aczkolwiek bardzo dobrze się to czyta, tak samo jak dobrze czyta się Nesmuka. No i sama wyprawa Rufusa Kanadyjką na jeziorko, w zasadzie to chyba nawet jeziora lapońskie. To tutaj generalnie Kanadyjka, no czuję tu mocną inspirację Nesmukiem i nawet książką, którą Rufus przetłumaczył, Leśne wędrówki Kanadyjką przez Adirondack, z tego co kojarzę taki tytuł. Również Nesmuk, George Washington Sears, także inspirację czuć tu dużą, naprawdę dużą. Powiem Wam od razu, strzał z grubej rury, armata odpalona na dzień dobry. Co najbardziej urzekło mnie w tej książce, to przemyślenia. Przemyślenia spisane inną, mniejszą czcionką. Takie wolne notatki gdzieś tam zapewne w notatniku Rufusa zanotowane w trakcie wyprawy. Te wolne przemyślonka pokazują mi, ja to sobie nazwałem gdzieś tam w głowie, dzień świra. Po prostu dzień świra, czyli człowiek jadący w odludne ostępy, przeżywa swoje życie, czy na nowo, przeżywa swoje życie dotychczasowe, sceny z tego życia dotychczasowego, emocjonuje się tym Co powoduje, że bohater jest przeze mnie przynajmniej z całym szacunkiem utożsamiany z Kondratem z Dnia Świra. No, naprawdę, petarda, petarda, te przemyślenia, gdzieś tam głębsza refleksja, wejście w siebie i przede wszystkim coś takiego jak mówi się często, idziesz w teren zresetować głowę, uporządkować swoje myśli, poukładać sobie w głowie, naładować baterię. Rufus zdaje się to robić na naprawdę długim dystansie, przekrojowo, a te notatki to jest perełka, wisienka na torcie, czy tam nawet truskawka, jak kto woli. Mam wrażenie też, że Rufus tutaj w tej książce momentami, nie wiem, czy to nie będzie spoiler, moim zdaniem nie jest to spoiler, momentami tak jakby rozlicza się z bliskimi, ze znajomymi, którzy nie do końca rozumieją, akceptują jego pasję, to, czym się zajmuje. Mowa tutaj o bushcrafcie tradycyjnym. No i cholera, no, ta próba jakby rozliczenia, w zasadzie wytknięcia swojego ja w tym całym przecież własnym zdaniu, w tej całej własnej pasji, którą uprawia Rufus. No cholera, no wydaje mi się, że też to mam, że mam to samo. Co prawda nie w taki sam sposób pewnie to przeżywamy. No i być może nie robię tego, aby innych rozliczać, bądź też nazywać na różny, wesoły często sposób, <laughs> ale też po to, żeby od nich uciekać. Żeby uciekać jak najdalej, żeby pobyć chwilę samemu, no i żeby uciekać do zrozumienia natury, tego, co nas otacza i do zrozumienia siebie, zajrzenia w głąb siebie. No gdzieś tutaj przybierając taką taktykę nawet delikatnej pogardy do cywilizowańców, Rufus stwarza sobie taką jakby być może zabiegiem celowym, taktycznym, furtkę do tego, żeby zjednać sobie grono sprzymierzeńców. Cholera, faktycznie ten koleś ma rację. Tym bardziej, że w tej książce bardzo dobrze to argumentuje. Ktoś inny powie, co za ortodoks. Radykalny ortodoks, wręcz fanatyk. Fanatyk bushcraftu tradycyjnego. Oldschoolowy ortodoks wyznający zasadę zero plastiku, zero dóbr cywilizacyjnych, poprawiających twój komfort. Ma być surowo. Ma być czasami ból, bo oni, którzy kiedyś byli, istnieli i kładli podwaliny pod ten bushcraft, którym dzisiaj się Rufus para bardzo mocno, oni to przeżywali i odczuwali na własnej skórze i próba gdzieś tej rekonstrukcji, no jest, wydaje mi się, w jego wykonaniu dosyć mocna. Można się gdzieś tutaj przyczepiać, że No nie uda ci się, człowieku, niemalże 100%, tak mi się wydaje, 100% dokładnie odwzorować konkretnej epoki ubiorów z konkretnej epoki, ekwipunku, sprzętu, pożywienia. Gdzieś tutaj się pojawia czekolada Milka spożywana codziennie. W pełni to rozumiem, nie mam nic do tego. Ale sama próba podjęcia się czegoś takiego, z mojej strony ogromny szacunek, bo co to daje? Bo co to daje? Naprawienie się, mi się wydaje, że tutaj. O tym mówi ta książka. I tak się zastanawiam, czy taka przesadna dbałość o to, żeby było tradycyjnie, surowo, wręcz momentami nieprzyjemnie, żeby jak najbardziej odwzorować tamte lata, jak najbardziej zbieżnie żyć z tym, jak żyli kiedyś bushcraftowcy, tak to nazwijmy. Czy to ma w ogóle sens, jakiś głębszy sens? I wydaje mi się, że dotarcie do takiego momentu, gdzie czerpiesz, zaczniesz czerpać z tego radość, przyjemność, no to jest właśnie ten sens. To jest coś, czego nie dostrzega, wydaje mi się, że 90, być może nawet więcej procent współczesnych biwakowiczów, bushcraftowców, prepersów, survivalowców. Tak mi się wydaje. Nie chcę mówić za wszystkich, ale mówię za siebie, za tych, których znam. Zejście do tak mocnej surowości, do takiego ograniczenia swoich stref komfortu, jednocześnie dostrzeżenie w tym wszystkim piękna, a w zasadzie piękna nie w tym ekwipunku, który pomaga ci to przeżywać w ten sposób, a w zasadzie dookoła tego wszystkiego, co jest, żeby nie skupiać się na linkach, odciągach i innych rzeczach, a skupiać się na samym sednie tych wypraw, tych samotnych, pięknych wypraw. Tutaj ponad wszelką wątpliwość muszę stwierdzić, że Rufus, człowiek ten, jest bez wątpienia, ponad wszelką wątpliwość to stwierdzam, ogromnym liderem, piewcą tradycyjnego bushcraftu w naszym kraju. To, jak mocno ten koleś przyczynił się, tłumacząc różne książki, wydając je w swoim wydawnictwie, w zasadzie układając swoje życie w tę stronę, żeby tłumaczyć te książki, sprzedawać je, żyć z tego i mieć dzięki temu hajs na wyprawy i żyć w ten sposób, a później jeszcze te wyprawy dokumentować, jak w postaci tej książki. Moim zdaniem zasługuje to na duży szacunek, z racji tego, że no to jest jego życie, jego wybór. Ja się bardzo cieszę, mogąc wchodzić w ten świat, mogąc poznawać te jego wybory, mogąc poznawać te jego wybory i cieszyć się tymi jego chwilami na odludziach Laponii. W końcu muszę powiedzieć, że bardzo się cieszę, że Rufus w końcu stworzył coś własnego. Nie szedł w nieskończoność, w te wyzute z wszelkiej dramaturgii, jakichś wyższych emocji, poradniki, obozownictwa, podróżowania. No, powiem wam szczerze, mam czasami taką manię, że czytam jedną książkę i zanim zajmę się drugą, to muszę dokończyć tę jedną. I tak miałem właśnie z Galtonem. Sztuka podróżowania. Jeszcze 2 dni temu przyszła mi ta książka, musiałem tego Galtona skończyć, męczyłem go okrutnie, skończyłem i zabrałem się za to.
Porównanie Galtona, w zasadzie poradnika, cenionego poradnika przecież od lat na całym świecie, no i Subarctiki, to są dwa różne światy, to jest przepaść między tym, nie ma co tego porównywać z racji też na samą treść. W Galtonie gdzieś tam pozbyty emocji, taki suchy opis ekwipunku, sprzętu, okoliczności podróżowania i proponowanych zachowań w konkretnych okolicznościach. Ileż to już razy w książkach Starego Wspaniałego Świata czytaliśmy. W wydaniu Galtona troszeczkę innym okiem spojrzenie. Okej, suche, suche gdzieś tam jakieś takie bez emocji podejście. A tutaj ta książka, no proszę Państwa, to jest esencja książki podróżniczo-przygodowej. To się czyta z sercem. Generalnie, no, zbliżają się gdzieś tam święta, Nowy rok, prawdopodobnie nie będę w stanie za bardzo nagrywać kolejnych odcinków, ale wyrwałem się dzisiaj na parę godzin na szybkie ognisko i zrobienie tego filmu dla Was. Zbliżają się święta, wszystkiego dobrego na nowy rok, przede wszystkim dla Was. Więc jeśli ktoś szuka możliwości kupienia komuś bliskiemu, znajomemu, koledze, żonie, partnerowi, partnerce książki na święta, czy też z innej jakiejś okazji, no nie może Wam się trafić nic lepszego. Ta książka, gwarantuję Wam, będzie o wiele lepszym prezentem niż 17. nóż dla kogoś, piąte krzesiwo kowalskie, bądź też nowoczesne. Nie będzie lepszego prezentu niż ta książka. Polecam ją w zasadzie każdemu, sam puszczę ją w obieg wśród znajomych, w rodzince nawet ją puszczę. Myślę, że taką przygodę czyta się z zapartym tchem. Chciałoby się czytać częściej, więcej, także Rufus, nie składaj pióra. Wspieram Cię w tym, jak tylko mogę duchowo, jeśli mogę w jakikolwiek inny sposób, daj znać. Mawiają, że literatura poszerza horyzonty, rozbudza wyobraźnię. Mili Państwo, ta książka to wszystko ma. Ta książka ma to coś. Subarctica Rufus. Polecam. Trzymajcie się, cześć.